Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. A B C żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Ponieważ wiosna w pełni i sezon na pylenie w natarciu, dziś kilka słów o dietach eliminacyjnych jako alternatywie dla diety konwencjonalnej dla alergika. Dieta eliminacyjna polega na wykluczeniu z jadłospisu produktów wywołujących alergie pokarmowe, skutkujących nieprzyjemnymi dolegliwościami, do których można zaliczyć między innymi objawy pokarmowe czy skórne. Należy pamiętać, że dieta jest wsparciem także przy alergiach wziewnych, ale bowiem krzyżują się one z pokarmowymi. Dlaczego jeszcze alergie leżą w grupie zainteresowań dietetyka? Bo alergie o każdym podłożu powodują w organizmie stany zapalne i wpływają na system immunologiczny i hormonalny. A takie dociążenie organizmu, na przykład sezonowo albo przez większą część roku, będzie stanowiło podwalinę do kolejnych problemów metabolicznych, od I B S i nadwagi po insulinooporność czy Hashimoto. Do najczęściej występujących symptomów alergii należą zaburzenia jelitowe, biegunki, bóle brzucha, refluks, astma czy pokrzywka, ale także atopowe zapalenie skóry. Jakie alergeny najczęściej wywołują te przykre dolegliwości? Często jest to pszenica, białka zbóż, orzechy, czasem mleko, a czasem sama laktoza, również pomidory, truskawki, soja, białko jaja, często skorupiaki, a także niektóre barwniki, leki czy konserwanty. Pomoc dietetyka jest w takich przypadkach nieoceniona, a dieta eliminacyjna jest skutecznym rozwiązaniem. Pamiętajmy, że taka dieta musi być przede wszystkim zdrowa, czyli powinna być dobrze zbilansowana i dostarczyć organizmowi niezbędnych do zachowania zdrowia składników odżywczych i witamin. Warto pamiętać, że eliminacja niektórych produktów bez poszukania ich zastępników może finalnie prowadzić do niedoborów pokarmowych, dlatego jadłospis powinien być ułożony w sposób przemyślany. Diety eliminacyjne bywają trudne, jednak jest kilka rzeczy, które warto zrobić samemu, nim zaczniemy wyrzucać różne produkty z diety. Przede wszystkim warto wykluczyć z jadłospisu dania typu fast food, wysokocukrowe czy wysoko przetworzone produkty naszpikowane konserwantami, sztucznymi barwnikami, substancjami zapachowymi. To w każdym przypadku przyniesie ulgę organizmowi. Kolejna rzecz to wykorzystanie diety eliminacyjnej także jako sposób do zdiagnozowania, który składnik diety nas uczula, a na który mamy nietolerancję, a na który nadwrażliwość. Nasze samopoczucie jest najlepszym diagnostą. Wprowadzenie do diety produktów antyzapalnych oraz wspierających mikrobiotę jelitową, czyli wspierających nasz system immunologiczny. Ta ścieżka jest jedyną słuszną, gdyż w ostatnich latach dieta polegająca na wykluczeniu określonych składników bywa stosowana również przez osoby zdrowe. Zjawisko to staje się niezwykle modne, może być jednak niebezpieczne, jeśli jadłospis nie będzie poprawnie zbilansowany i pełnowartościowy. Dlatego jeszcze raz apeluję, by do tematu podejść zdroworozsądkowo lub poradzić się specjalistę. Zachęcam więc do analizy swojej diety w kontekście alergii, nietolerancji pokarmowych i do zastanowienia się nad produktami, szczególnie tymi, którymi jemy co dzień, by żywność była nie tylko wysokoenergetycznym paliwem, ale także naszym lekarstwem.